Cześć, z tej strony GrającyGamer kropka p l, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator. Jak widzicie, zacząłem misję, nawet ją pojedziemy odebrać. Zostawię minimum H P. Widzicie, że mam dużo pieniędzy, bo mam dwieście cztery, dwieście cztery tysiące osiemset dwadzieścia jeden. Bo robiłem poza odcinkami misję. No więc zrobimy tą misję i kupi... Będziemy kupować dzisiaj ciągnik, bo potrzebuję drugiego. Bo jeden by mógł ogarnąć to, a drugi mógł już ogarnąć to. A, jeszcze pokażę wam, bo też poza odcinkiem mamy już sto trzydzieści pięć świń i przypadkowo zrobiłem misję. I jeszcze te świnie będą się mnożyć. <clears throat> Mam też kaszel, to więc mamy pszenicę, ją też sprzedamy. Też nie będzie tylko farming, bo też nagram dzisiaj inne gry. F C Mobile nie będzie na razie, bo czekam na toty. I oszczędzam gemy. I zbieram punkty, żeby potem przemienić je na punkty toty. Nie wiem, te eventowe punkty, o. Do miejsc. To się zbiera w tym. A właśnie, ile kosztuje ciągnik? Bo nowym ciągnikiem nie będzie J C B, be-, walkę mamy. Będzie to John Deere albo Case. Zaraz się pomyśli. Ile ma ten walka? dwieście pięćdziesiąt H P. Ma dwieście dziewięćdziesiąt, no to najlepiej będzie. Zobaczymy, ile zarobimy. Jeśli zarobimy, to sprzedamy też ten ciągnik i kupimy dwa ciągniki. Lepsze. A, zapomniałem włączyć dźwięków w farmingu.
Hmm. Hmm. Coś się zepsuło. A, już wiem dlaczego. Grę mam ściszoną, dlatego nie ma nic dźwięku. O, teraz mamy dźwięki. Tak dopiero po prawie czterech minutach skapnąłem się, że nie ma dźwięku z gry. A więc może sprzedamy też świnie do stu, ale jeszcze tego nie wiem. Wiem, z czego mogę zrobić jeszcze odcinki, żeby było. Ferie są, to więc mogę nagrywać. Też będę miał lepszy internet teraz, to więc będę mógł szybciej przesyłać filmy, to więc to też będzie plus. I chyba ominęliśmy przyczepę. Sprawdźmy na mapie, bo przyczepa może być gdzieś tu. Oczywiście, że minęliśmy przyczepę. Miałem uzbierać więcej, ale czasu nie miałem, bo oglądałem też YouTube'a. <clears throat> Kaszel będzie mnie dobiła. Już mapę można wyłączyć. Właśnie, sprawdźmy ceny pszenicy, gdzie jest najlepsza. Gospoda, to więc tam pojedziemy. Pojedziemy do gospody, tylko musimy znaleźć pszenicę, już widzę. Będę musiał też sprawdzić, czy głos w ogóle się nagrywa, czy jest włączony. Mikrofon mam włączony. Powinno się nagrywać. Gospoda, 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 to jest gospoda. Czyli musimy jechać na dół. E, to blisko mamy, to więc to też jest plus. A i też będziemy mogli trawy, tylko poczekamy, aż trawa urośnie. Skoś, zna, nie wiem, czy mam nawet...
Też jem, bo nic jeszcze nie jadłem. Gdzie podjechaliśmy. Najgorzej będzie, jak wypadnie misja na pszenicę, gdzie będzie jeszcze droższa. To wtedy będzie klątwa tego. Też by się przydało większe pole, żeby tej pszenicy też dużo i innych było więcej. Ale też potrzebny jest ciągnik i to jest też problem. Że bez czynnika nie ma jak robić więcej rzeczy. Ile mamy, ile mamy obornika? To tego nie, nie sprawdzałem. Obornika mamy osiemdziesiąt sześć tysięcy, tam więc możemy też kupić do obornika i sprzedać nawoziarkę. Bo zużywa za dużo pieniędzy, a ja chcę, żeby pieniądze były oszczędzane na maszyny. Możliwe, że pole mam nawiezione, ale to sprawdzimy, jak sprzedamy całą pszenicę. Stacja, czyli musimy jechać daleko. Mhm, oczywiście. Lag to u mnie standard, a więc się z tego nie dziwta, że tu są lagi. No bo też telefon jest słabszy. No właśnie, drugi lag. Ale w tym jakoś da się przeżyć, bo chyba nagranie też się zacina przy okazji, tam więc... Znaczy, u mnie to wy, się mogło zacina, u was może nie. Bo na razie nie będę kupował pola z trawą, bo nie opłaca się. No patrzymy, ile pieniędzy mi zostanie. O, nam zostanie. No chyba nie będziemy sprzedawać tego silnika. Mamy trzysta tysięcy. Gdzie teraz bym musiał sprzedać? Młyn? Gospoda. Pojedziemy do gospody, bo bliżej, a też większe pieniądze.
Kombajn będzie na razie ten sam, bo wystarczająco jest. A więc też gnojówka będzie. Gnojówki mamy trzy tysiące na razie. Mamy sto pięćdziesiąt świń, sto pięćdziesiąt trzy świnie, świnki. A może będą sprzedaż świnek. No wszystkich nie sprzedam, sprzedam do stówy, bo chcę, żeby świń było o wiele więcej, żeby było też ze świń więcej pieniędzy. Bo może kultywacja będzie, no ale czekamy, aż urośnie ten trawa, żeby ją skosić i będzie wtedy hajs, pieniądze nasze. No więc ostatnia sprzedaż pszenicy. No i z tego zarobiliśmy. To przez ten czas możemy też... Ale czekam, aż będą wszystkie świnie. Poczekam na to. No najwyżej zobaczymy się po cięciu. Gdy będę już miał wszystkie tam kukurydzę, świnie zużyją. Albo sprawdzimy, czy nawiozłem pole. Bo jak patrzę, to chyba nie nawoziłem. Chyba. Dowiemy się zaraz. Oczywiście się zahaczyłem. No nie, zużyjemy przez to pieniądze i to będzie gorzej dla mnie. Ale jeśli było nawiezione, to nie stracimy ich. Ale jak pa... A nie, to, to są ślady tego. Nie było nawiezione, demet. No to trzeba nawieźć. No to też zużyjemy trochę pieniędzy. No, spróbuję od razu wyjechać.
Żeby nie zabrało nam dużo pieniędzy. Jeszcze raz musimy przejechać. I wystarczy. Bo i tak ten opryskiwacz pójdzie na sprzedaż, to więc... Bo teraz powinniśmy mieć o wiele lepiej z obornikiem niż z nawozami. Bo obornik nie będziemy kupować, a nawozy byśmy musieli kupować i to zużywa nam pieniądze. A tego nie chcemy. Mam czas do nagrania odcinków sporo, żeby mieć trochę przerwy. Trochę przerwy. No wygląda, jakby tu nie nawiózł. Ale nawoziłem. Ile mamy już świnek? sto pięćdziesiąt sześć, jeszcze się rozmnaża. Powinno być sto sześćdziesiąt świń. Oby tak było. Bo wtedy te sześćdziesiąt sprzedam. A potem poza odcinkami se ogarnę też rzeczy. Oczywiście będę też oglądał YouTube'a, bo bez YouTube'a to ja nie gram zazwyczaj. Szczerze bym chciał widzieć, czy trawa nie urosła, żeby ją też skosić, zebrać. A, to i tak musimy jechać, bo tak. Do zbierania trawy. Może kupimy większą. Zaraz zobaczymy. Najwyżej będą duże zakupy. Znaczy, będzie na odcinek chociaż jeden zakup. Bo jeden albo dwa.
<coughs> Niestety katar. Też zimno jest w pokoju, w którym jestem. Oby głos się nagrywał. Bo jak się nagrywa, to będzie spoko. Jak się nie nagrywa, to będzie odcinek bez gadania. A, zapomniałem wspomnieć. Na początku odcinka subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Bo o tym to ja zapomniałem. Myślałem, że już trawa urosła, jeszcze, jednak jeszcze nie. No, powinno być sto sześćdziesiąt świn. A może i nawet więcej, to więc będzie więcej kasy. Zobaczymy. Może pszenica urośnie. Pszenica. Przez ten czas nawet bym mógł ogarnąć kulty-, kultywację już w pól. Dopóki trawa rośnie. Musimy cofnąć tak. Jeszcze trawa nie urosła. Jedno pole powinniśmy ogarnąć, znaczy nie ja, no pracownik też tu nie może być użyty. Potrzebujemy tych pieniędzy na nowy ciągnik. Bo w kolejnym odcinku, bo to zostawimy na kolejne odcinki zakupy. Tu to najważniejsze rzeczy zostawimy. Urosła. No więc będziemy koś-, yy, kosić. No kosić trawę będziemy. Zobaczymy, czy uda się nam kupić dużo rzeczy. A poza odcinkami, poza tym odcinkiem, jak skończę ten odcinek, to od razu będę farming nagrywał kolejny, ale z innej gry. Bo na tym kanale nie będzie tylko farming. Jak będę miał komputer i wszystko ogarnę w komputerze, to będzie Euro Truck, American Truck i inne gry na komputer. Mam też kilka horrorów, jak na, na Epic Games, jak na przykład The Evil Within, chyba jedynkę i dwójkę. Mam też tam trzy części Tomb Raidera z dwa tysiące trzynastego i z któregoś, bo już nie pamiętam.
No i to chyba tyle. Tam myślę, że... A, mam jeszcze Huntera do... To więc będzie łapanie zwierząt. Polowanie na zwierzęta, o może tak. Już się robi noc, nie lubię takich rzeczy, ale niestety. Kultywacja idzie gładko i pomyślnie. Też nie zużywamy pieniędzy na pracowników. No to wtedy byśmy nie zrobili tego pola. Wtedy byśmy stracili pieniądze. Będę musiał jeszcze raz. No więc będziemy jeszcze raz jechać. Najgorzej, że przez to, że czekam. Zobaczmy. O, mamy sto sześćdziesiąt jeden świń, o jedną więcej, więc to też plus. No więc po, przy cięciu dojadę już tam i wtedy zacznę znowu, zacznę znowu nagrywać. Zrobimy tak, że skończę ten odcinek. Miało być w tym odcinku kupno. To może wiem jak zrobimy. Tu będzie tylko sprzedaż pszenicy i kultywacja, a w kolejnym odcinku już zobaczycie sprzedaż świń, sprzedaż trawy na kiszon, też do sprzedaż trawy i kupno ciągnika i może pola, maszyn. Więc to koniec tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Na razie i cześć.